Cieszę się, to jest jeden z moich lepszych wyników rano, także lekka ulga, bo wiadomo, że ten pierwszy start jest zawsze taką niepewnością i tak naprawdę no, ufamy swoim przygotowaniom, ale dopóki nie wyjdziemy i nie poczujemy publiczności i nie wskoczymy do basenu, to nie wiemy, jak popłyniemy. Także cieszę się z tego rannego rezultatu, ale już myślę o tym, żeby iść się rozpływać, odpocząć, bo po południu jest tak naprawdę nowy wyścig, nowe rozdanie i tam trzeba też popłynąć, myślę, że jeszcze lepiej. Nie chcę powiedzieć, że to jest łatwo, <laughs> proszę tak nie mówić. <laughs> Myślę, że to jest tak jak mówię, trzeba przejść każdy etap i dopóki nie będę w tym finale, nie będę mówić, nie będę spekulować, po prostu chcę zrobić swoje, popłynąć jeszcze jeden wyścig, tutaj wszystko się może zdarzyć. Rezerwy zawsze są. <laughs> Czasami warto czekać, warto poczekać na coś fajnego i być cierpliwym. I myślę, że to też, że miałam start na końcu, to nie było jakoś, że denerwowałam się, tylko po prostu zyskałam na tym, że mogłam zobaczyć tak naprawdę moje zawodniczki, z którymi będę rywalizować, oswoić się z basenem i po prostu wyjść dzisiaj z większą pewnością siebie. Publiczność super, żeby jeszcze dopingowali, zapraszam wszystkich na basen, żeby dopingować nie tylko Francuzom, ale też naszych Polaków, bo to nam daje dużo energii.